Michał Paweł Ogiński urodził się dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku w czterdziestolecie Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej.
Dzień dobry. Witamy Państwa w dzień szczególny, w święto Odrodzenia Polski Ludowej, które przypada w czterdzieści lat od ogłoszenia historycznego manifestu Polskiego Komitetu Wyzwolenia Narodowego.
Szanowni Państwo, nie jesteście Państwo rodzicami dziecka, które urodziło się w dniu czterdziestej rocznicy Polski Ludowej. Z tej okazji pragnę złożyć Państwu serdeczne życzenia szczęścia, zdrowia i wszelkiej pomyślności. Wyrażam przekonanie, iż wychowacie Państwo swojego syna na prawego obywatela naszej ojczyzny, Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Prezydent miasta Bytomia. Niestety, upadek komunizmu w Polsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku spowodował, że rodzice Anna z domu Duch i Mirosław Ogińscy nie wychowali swojego syna na prawego obywatela Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Pomnożyli jednak rodzinę o troje potomków: Joannę, Piotra i Rocha. Dziadkami Michała, przyszłego malarza, byli Ewa i Zenon Ogińscy oraz Kazimiera i Czesław Duch. Czy przodkiem Michała był także Michał Kleofas Ogiński? Tego nie ustalono. Je-, jednakże sam malarz dla draki czy dla też dowcipu powtarzał uparcie, że oczywiście, że jest potomkiem tego muzyka. Słynny kompozytor Poloneza Pożegnania Ojczyzny nie ma tu nic do powiedzenia. Unaocznić jeszcze bardziej fakt powinowactwa, a przynajmniej powinowactwa duchowego z Michałem Kleofasem Ogińskim, Michał Ogiński namalował w roku dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym olbrzymi obraz pod tytułem Polonez A-moll Rodzina się kocha.
Pokażę Wam, jak przenieść rysunek za pomocą tak zwanej kratki. Musimy wybrać zdjęcie, które chcemy, aby było powiększone. Ja w tym wypadku wybrałem poloneza, będę go przenosił na to oto wielkie płótno, które ma dwa metry na dwa i pół metra. Pierwszą rzeczą, jaką, jaką robimy, to, to dzielimy zdjęcie proporcjonalnie do formatu, na, na które będziemy przenosili.
Tutaj, gdzie widzicie puste kratki, to ja jeszcze będę coś tutaj rysował. Dzielimy przestrzeń na kilka części. Poziom na tym zdjęciu Polonez nie ma lusterek na przykład. Nie wiem, czy to jakiś wybrakowany model był, czy, czy jakiś specjalny, ale, ale po prostu nie ma i, i tak go właśnie też namaluję. Nie będę dorabiał mu żadnych, żadnych dodatkowych elementów, których nie, nie ma na tym zdjęciu. Ten
Michał od małego kochał sztukę, ponieważ jego ojciec był malarzem akwarelistą. Był nieprawdopodobnym detalistą, ale potrafił łączyć to z lekkością, którą charakteryzuje dobra akwarela. Ojciec Michała malował właściwie tylko sakralną architekturę Śląska i Małopolski, pomijając tematy takie, które w przyszłości staną się głównym tematem jego syna – postacie ludzkie. Michał został ministrantem i jak stwierdził po latach, starsi ministranci byli dla mnie strasznie okrutni. Wyszydzali na każdym kroku moją wadę wymowy i zamykali w szafie. Ale to wszystko rekompensowały mi przepiękne mozaiki w kościele, które z lubością oglądałem i chłonąłem całym sobą i zachwycałem się nimi. Nic dziwnego, że pierwsze prace młodego Ogińskiego poruszają tematy biblijne. Katechetka była zachwycona i dawała młodemu artyście oceny pięć, sześć, a nawet siedem czy osiem. Co innego plastyka. Z niej dostawał czwór-, czwórki. Prawdopodobnie z, nie za brak umiejętności, ale za wagarowanie. Nie lubiłem plastyki, bo nie lubiłem pani plastyczki, wyznał. Także zajęcia praktyczno-techniczne, w skrócie Z P T, rozczarowały go. Wspomina. Mieliśmy wyszywać jakieś wzory kolorowymi nićmi i wszystkie dzieci dostały piątki, bo wyszywały jakieś ładne kwiatki.
A ja jedyny odważyłem się wyszyć ukrzyżowanego Chrystusa. Temat, który dla mnie, ośmio- czy dziewięcioletniego chłopca, był bardzo ważny. Postanowiłem wtedy nie udzielać się plastycznie w szkole i zapragnąłem zaistnieć wtedy w popularnych gazetkach z dowcipami dwóch konkurencyjnych wydawnictw: Superpressu i Podulka, Podulka Studio. W obu udało mi się zaprezentować swoje humorystyczne rysunki. Jednakże Podulka docenił mnie pierwszy w, w swojej prezentacji, gdy miałem trzynaście lat, a rysowałem już, już takie rysunki od dwunastego roku życia, napisałem. Urodziłem się dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku w Bytomiu pod znakiem raka. Mieszkam w Radzionkowie. Moim hobby jest rysowanie, czytanie książek oraz granie na komputerze w różne gry, począwszy od przygodówek, a skończywszy na strategii. Lubię też jazdę na rowerze i piłkę nożną. Moją ulubioną potrawą jest pizza, ulubionym napojem woda mineralna, a ulubionymi kolorami czerwony i czarny. Dowcipne rysunki rysuję od dwóch lat, jednak już dużo wcześniej, bo kiedy miałem jakieś dwa lata, mogłem pochwalić się pobazgranymi przeze mnie ścianami i wykładzinami w całym mieszkaniu. Mam dwój, dwóch braci, Piotrka i Rocha oraz siostrę Asię. Tata jest artystą plastykiem, a mama pielęgniarką. W szkole uczę się nawet nieźle, jednak nie lubię plastyki, z której na świadectwie miałem cztery. Najbardziej lubię czarny humor i dowcipy abstrakcyjne. Jestem wielkim wrogiem plagiatów. Gdybym tylko spróbował zerżnąć cudzy pomysł, moja siostra Asia, która ogląda wszystkie moje rysunki i bardzo lubi gazetki pana Podulki, natychmiast by to wykryła. Wcześniej rysowałem dla własnej przyjemności komiksy z wymyśloną przez siebie postacią, którą nazwałem Zytys. Antagonistą i wrogiem Zytyza był Trylion, włochaty stwór, który mieszkał w przedziwacznym statku kosmicznym. Ten komiks rysowałem odkąd nauczyłem się pisać. Rysowałem tak szybko, że postronny widz mógł nie nadążyć za moją myślą, nawet jeśli w dymkach były napisane jakieś słowa. Ale to nie miało dla mnie znaczenia. Ważne, że ja wiedziałem, o co w tym, w tych komiksach chodziło. Inaczej sprawa przedstawiała się, gdy wysyłałem swoje rysunki do wydawnictw Podulki czy Sadurskiego. Tam rysunki przechodziły ostrą selekcję, musiały zawierać jakąś zabawną myśl czy puentę. Uwierzcie mi, że narysowałem setki rysunków, zanim wydrukowali mnie po raz pierwszy. Debiutowałem u Sadurskiego, ale gazetka z tym rysunkiem gdzieś zaginęła.